Cześć skarby, sprawdziłam sobie. Ostatni odcinek PituKnitu był nagrany równy miesiąc temu, więc czas na update, co się działo. Wiesz, co się działo? Prułam, a cóż by innego. Chciałam stworzyć tutaj na swoim kanale na YouTubie taki tutorial, taki krok po kroku przewodnik, jak zrobić najprostszy na świecie sweterek czy bluzkę z okrągłym karczkiem od góry na drutach. I chciałam to tak dopracować, żeby to było takie fajne i żeby to była taka uniwersalna wskazówka dla wszystkich tych, którzy samodzielnie chcą wymyślić swój sweterek. I mi się to udało, ale nie obyło się bez prucia i tego prucia było bardzo dużo. I słuchajcie, projekt, który normalnie wykonanie jego zajmuje, nie wiem, z 3-4 dni dla mnie, rozciągnął się na 3-4 tygodnie. To było takie demotywujące dla mnie. Tak strasznie ciężko było mi wracać ciągle i ciągle do tej samej włóczki, do tej samej robótki, ale wyszło przepięknie. Stworzyłam tutorial na bluzeczkę z krótkim rękawem. Wiadomo, możecie sobie to dowolnie przerabiać, czyli zrobić sobie długi rękawek. To nie musi być bluzka, to może być sweter, możecie to zrobić z wełny, możecie sobie zmienić ściągacz, jaki chcecie. Tam chodzi o ogólne takie zasady, jak dopasować sobie okrągły karczek do swojego rozmiaru, jak sobie oddzielić rękawki od tułowia, jak w ogóle poszerzać ten karczek, jak zrobić rzędy sprócone w najprostszy możliwy sposób, tak więc to się udało. Ten tutorial jest i on już jest tutaj na kanale, tutaj go podlinkuję na dole, dam też tutaj taki klikacz, ale teraz nie klikajcie, bo teraz oglądamy PituKnitu, nie? I to jest bluzeczka, która jest rewelacyjna teraz właśnie na ten czas, na ten przejściowy taki wrzesień, ponieważ jak jest ciepło, mogę spokojnie być w krótkim rękawku. Jak się robi chłodno, zakładam na to żakiet, zakładam na to kurtkę i jest po prostu gitara, więc uwielbiam tę bluzeczkę, noszę ją praktycznie non-stop. No ale skoro już rozkminiłam, jak robić sobie te okrągłe karczki w sposób, który jest dla mnie wygodny, szybki i przyjemny, to zaczęłam robić kolejne projekty w ten sam sposób. Zaczęłam, bo nic oczywiście już nie jest skończone. Ale zobaczmy, co zaczęłam. Zaczęłam sobie taką bawełnianą bluzeczkę, właśnie taką samą jak tamtą, tylko że z bawełny i że żółtą. Znaczy, nie do końca taką samą, ponieważ tutaj chcę mieć dziurki po prostu. I te dziurki powstają, czyli przy rozszerzaniu karczka przerabiam oczka tak, żeby powstały dziurki i będę miała taki karczek z dziurkami. I ta bluzeczka utknęła na tym etapie. Ja ją sobie gdzieś tam zabieram na jakieś wyjścia, dlatego że ona jest super przyjemna, właśnie tak trochę bez myślenia do przerabiania i jest przede wszystkim jeszcze na tyle malutka, że mogę ją sobie gdzieś zabierać, ale nie poświęcam jej, wiecie, nie oddałam tej robótce mojego serca, więc ona jest jakoś robiona tak przy okazji. Nie jest to taki projekt z pasją, który planuję pocisnąć w tydzień i mieć gotową bluzkę. Jest to taka robótka przy okazji. Teraz taki projekt z pasją mam zupełnie inny i zaraz Wam o nim opowiem. Ale najpierw kawa, bo jak mówię tak szybko, to dostaję zadyszki. Z tych emocji, a nie z braku kondycji, of course.
Słuchajcie, u nas są takie sklepy z pierdołami, one się nazywają TED i to jest takie trochę lepsze Pepco. Znaczy nie wiem, czy lepsze. Na pewno mają większy asortyment pierdół, a mniejszy asortyment ciuchów. I ja sobie kupiłam takie metalowe pudełeczko. No i teraz uwaga, ja je kupiłam już ładnych parę tygodni temu, a patrzcie, co na nim jest. Czy to nie jest piękne, świąteczne pudełeczko? I tak sobie stwierdziłam, że to będzie mój taki mały, podręczny przydaśnik. I w środku mam takie najpotrzebniejsze rzeczy. Okazuje się, że w środku mieści mi się miara, klikacz do rzędów, mieszczą mi się krótkie mindfule, bo kupiłam sobie krótkie mindfule. Krótkie, czyli mają 10 cm, bo te standardowe, czyli długie, mają 13 cm. I tutaj mam rozmiar 4, na którym jest napis Dream. I powiem Wam, że bardzo mi się spodobały. To źle, że mi się spodobały, bo będę chciała kupić więcej rozmiarów. Przepadłam. No, podobają mi się te czwóreczki. Zobaczymy, jak inne rozmiary. Na razie dzierga mi się na nich rewelacyjnie. Takie oto maleństwa. No ale wracając do mojego niesamowitego pudełka. Kit z mindfulami za nie wiadomo jakie pieniądze, skoro pudełko kupiłam za 5 zł i ono jest świetne. W środku mieści mi się jeszcze igła, znaczniki i te takie pierdolniki, takie różne. No po prostu mega. Uwielbiam to pudełko. Sprawiło mi dużo radości i dało mi trochę inspiracji. Dlatego, że Aga Kuczyńska na swoim Instagramie ma taką akcję pogromcy zapasów i chodzi o to, żeby przerabiać swoje zapasy. I ja troszkę nie jestem fanką, bo ja nie po to kolekcjonuję wełnę, żeby później ją zużywać na swetry, ale mimo wszystko stwierdziłam, że dobra, znajdę włóczkę, która już swoje odleżała, która już pięknie była na tej półce wystarczająco długo, żebym mogła z niej coś wydziergać i żeby później jej miejsce oczywiście zastąpić inną włóczką. I znalazłam taką wełnę. To jest, słuchajcie, mój merynosek. Mówię mój merynosek, bo ja miałam taki etap w życiu, gdzie barwiłam wełnę. Pewnie wiele z Was o tym wie. I ja sobie pofarbowałam właśnie takie barwienie, zrobiłam sobie bardzo świąteczne, zielono, czerwono-białe i robię sobie świąteczny sweterek. Właśnie dokładnie na podstawie tego tutorialu, z którego robiłam bluzeczkę, robię sobie świąteczny sweterek. I to jest stan po 2 dniach. Dzisiaj jest trzeci dzień, więc odcinek będzie krótki, bo ja muszę cisnąć, wiecie, bo tam trzeba dziergać do 15 października te zapasy, więc no myślę, że ten sweter na pewno skończę, a jeszcze coś bym chciała, bo tam w ogóle się wygrywa nagrody, więc wiecie. Szybko, szybko mówimy, bo tam trzeba dziergać. Trochę stwierdziłam, że jak zwykle trochę oszukam i będę dziergała podwójną nitką, to na drutach 5 mm to szybciej zleci. No i rzeczywiście leci, no bo widzicie, 2 dni, ja już mam taki kawał swetra i on będzie w ogóle taki mega, tak się cieszę. Piękny, będzie świąteczny, niesamowite. Czuję, że cały grudzień będę w nim chodzić, naprawdę. Będzie super.
Co tam jeszcze prułam? Mam taką włóczkę piękną z Motkomanii, jakieś takie meme. I wszyscy się zawsze pytają, po co ją kupujesz? No właśnie po to, żeby coś z niej wydziergać i ona już też chyba swoje odleżała. My stwierdziłam, że z drugą odleżynową włóczką, czyli Mine Time Merino od Gaboul, ją połączę, no bo wydaje się być ładna. I wychodzi ładnie, ale wychodzi tak dziedziowato, dziecinno-różowe, jak to z tym połączę. To już jest po prostu taka słodycz, że ja się w niej nie czuję absolutnie. Ja przerobiłam parę rzędów i stwierdziłam, nie, szybko trzeba to kończyć, póki da się rozplątać, bo wiecie, jak się dwie włóczki razem robi, to nie ten, nie? Nie jest takie łatwe później w oddzieleniu. Patrzcie, no razem, nie wiem, czy to, no nie. Dlatego zamówiłam sobie w kokonkach Drops Alpakę w kolorze buraczków. Czy ja teraz coś mylę? Możliwe, że to jest taki kolor? No chyba nie. Taki jakiś melanż, takiego jakiegoś koloru z jakimiś innymi. Pokażę Wam, jak przyjdzie i myślę, że jak sobie połączę właśnie taki kolor purpurowy, miedziany, chojna wie, jak to opisać, bo on jest taki melanżowy, tak przechodzą między siebie te kolory. I jak właśnie taką głęboką czerwień złamaną brązem, fioletem i żółtym połączę z tą, no to wyjdzie taki fajny, fajny sweter. A to poczeka kiedyś na swoją kolej jakoś z czymś to pewnie kiedyś połączę. No ale na razie będzie leżeć. A to będzie dziergane, jak dojdzie mi alpaka. W ogóle z tym, żeby tak dziwnie łączyć włóczki, to wszystko przez dziennik Anny P., bo ona tam pokazywała, jak tam łączy ze sobą różne włóczki i wychodzą bardzo fajne rzeczy. I ja dotychczas trochę się przed tym wstrzymywałam, ale teraz może się na to otworzę. Co tam kupiłam? Słuchajcie. Kupiłam fantastyczną włóczkę Drops Daisy, ta nowość od Dropsa. Fajniusi, milusi włóczka. Jene, ona jest taka non-superwash, to znaczy, że jej nie wolno prać w pralce, ale przez to się nie ciągnie jak stare gacie. Nie wiem, czy to przez to, ale... Bo to też jest merino w sensie, nie? Ale wydaje mi się, że jest takie bardziej odporne na to flaczenie się jak w wilgotnym środowisku. I jest tak miła i słuchajcie, nie jest taka dziecięco miła, bo to na przykład My Time Merino, czy Drops Merino Extra Fine, czy Big Merino, te wszystkie merina, one są takie trochę, trochę dzieciowe. Trochę jak taka urocza, słodka dziewczyna, taka wiecie, dwudziestka, taka pełna nadziei, taka pełna entuzjazmu do świata, taki uśmiech, takie trochę naiwność, wiecie, trochę taka beztroska, trochę taka nieodpowiedzialność, no ta słodycz taka jednak podklejona tą dziecięcą naiwnością. No ale Daisy, słuchajcie, to już jest taka fajna babka po 30, której się nie da zrobić, ale ona nadal jest fajna i ona ma świetne poczucie humoru i nadal świetnie się z nią spędza czas, ale ona już nie jest taka, wiecie, nie ma już tego fiubździu w głowie. Tak, tak, no.
To jest właśnie taka włóczka. Kolorów na razie jest mało. No i ten też nie jest jakiś zniewalający, ale po prostu ten, co chciałam, już go nie było. Więc wzięłam, co było. Chociaż ten też taki jakby najgorszy nie jest. Na czapkę dwa motki starczą i mówię to dlatego, że zrobiłam tutorial na czapkę właśnie z Drops Daisy. Jeżeli nie robiłyście czapki na drutach, to możecie sobie zrobić jakąś taką pierwszą czapkę na drutach. Starałam się tam wszystko w miarę dokładnie wytłumaczyć, nawet dla osób początkujących myślę, że jakoś załapiecie. Robiłam czapusie i będę robiła na pewno jeszcze tutorial na komin do tego. Tak do kompletu, tylko czekam, aż przyjdzie mi ten kolor włóczki, bo to na razie wzięłam tak na próbę, nie wiedziałam, czy to będzie fajne, ale skoro jest fajne, to wezmę jeszcze na komin. I właśnie ten komin też będziemy robić razem, jak zrobię na niego tutorial i będę miała pasującą czapkę i komin. Linki do wszystkich filmów, o których mówię, oczywiście będą w opisie na dole. To jeszcze dziergam, słuchajcie. Dziergam sobie podusie. Zrobiłam tę zieloną z tego ribbona od Hobby i teraz robię sobie taką... Czekajcie, gdzie jest prawa, gdzie lewa? To jest chyba prawa. Teraz sobie robię taką różową. Taką oto poduszeczkę. Teraz wymyśliłam sobie taki wzorek, tak sama z głowy wzięłam kartkę i narysowałam i nawet sprółam raz, bo mi się nie podobało. I wymyśliłam sobie właśnie taki wzór wrąby i tak sobie dziergam i będę miała sobie takie piękne poduszeczki. Fajnie się to robi, tylko no wiadomo, to są druty numer 8, więc trochę łokcie pracują, no więc tak sobie wiecie, wieczorem przerobię sobie tak z 5 rzędów i później przechodzę na jakąś lżejszą robótkę, taką mniej wymagającą. A włóczka, o której mówię, wygląda w ten sposób. Jest to ribbon od Hobby i to jest taka wstążka. Ona jest jak sznurek bawełniany, tylko bez rdzenia. Taka po prostu wstążkowata. I to jest 100% bawełna. Bardzo przyjemna i fajnie się nawet przerabia. Lubię. Lubię ją. Jest cholernie droga, ale ją lubię. Poza mindfulami, słuchajcie, kupiłam sobie Knit Pro Zinc szydełko 3 mm. I co śmieszniejsze, kupiłam sobie to szydełko i chciałam Wam pokazać, więc zachowałam sobie opakowanie nawet. Oczywiście pierwsze, co zrobiłam, to je wyjęłam. Przedziergałam może 5 rzędów i je zgubiłam i go nie było. I miałam tylko opakowanie i już myślałam, że będę nagrywała naprawdę ten vlog i pokażę Wam, że kupiłam sobie Zinga i tylko nie mam Zinga. Ale się znalazło szczęśliwie ostatnio w pudełku na szydełka i mam znowu, jestem szczęśliwą posiadaczką Knit Pro Zinc szydełka 3 mm. To jest chyba moje, nie wiem, z 15 szydełko w tym rozmiarze, ale ja zawsze jak potrzebuję, to nie mogę znaleźć, więc lubię mieć dużo szydełek. W ogóle lubię mieć dużo wszystkiego. To jeszcze fantastycznego sobie kupiłam. Słuchajcie, takie odkrycie dziewczyn z dzierganej kawy. Przerwa na reklamę. Dziergana kawa to są spotkania gdańskich dziewiarek w Gdańsku. Nie trzeba być z Gdańska, żeby w nich uczestniczyć. Można sobie do nas przyjechać, można przyjechać tylko w gości, tylko jak jesteście na weekend nad morzem na przykład, a w ogóle możecie być z Gdyni, z Sopotu i ze wszystkich innych miejscowości dookoła. Spotykamy się mniej więcej co tydzień, chociaż nie zawsze co tydzień, na takich ploteczkach, na dzierganku, na kawce, czasem na czymś innym, czasem na pizzy i I ogólnie tworzymy wspaniałą kobiecą ekipę, która mega się wspiera, mega sobie pomaga i wywala gigantyczne pieniądze na włóczki, bo robimy zamówienia wspólnie. No i właśnie tu jest ten problem, że jak ktoś pokaże, ej, patrzcie, co sobie kupiłam, jakie fajne, no to później są te rozważania, czy ja też tego potrzebuję. Nic nie potrzebujemy. Taka jest racja. Nic nie potrzebujemy. Ale kupiłam sobie włóczkę dla Miecia. I teraz tak. Jest to włóczka Madragoa. I to jest 100% jedwab. W 50 gramach ma 200 metrów. Słuchajcie, przeznaczona na druty 2,5 mm albo 3 mm. Różnie tu jest napisane. W każdym razie przemilusi jedwab o takim bardzo rustykalnym w ogóle wykończeniu. Mam nadzieję, że to widać tutaj na kamerce, że on ma jakieś takie fifty i fafrocle. I to takie, no to jest ładne na swój sposób, nie? Nie wszystko musi być śliskie i gładkie. I słuchajcie, ten jeden motek jedwabiu kosztuje 20 zł. Czy tam 22, coś takiego. Więc za 100 gramów jedwabiu macie 45 zł załóżmy. To wydaje mi się być całkiem spoczko ceną. Kupiłam sobie 4 motki właśnie takiego jedwabiu i on jest naprawdę bardzo miły, bardzo przyjemny i ma ten taki swój rustykalny wygląd. No na dzierganej popłynęłyśmy trochę z tym jedwabiem. No, ale coś tam sobie wydubiemy. Ja chyba nawet mam już na to pomysł, ale zobaczymy. Kupiłam sobie znowuż też coś takiego, Fibra Natura Le Chic. I już Wam pokazuję. To jest taka włóczusia, która ma w sobie 36% merino superwash, 28% kotonu, 18% lnu i 18% bambu. I ona jest przeznaczona tutaj na druty, pokazuje mi 4 mm. To jest taka właśnie melanżowa, fajna taka włóczka i ona jest taka... Ja już zaczęłam coś z niej robić i to jest włóczka typu thick and thin, tak to się chyba nazywa, czyli ona jest cienka przez jakiś czas, a później ma takie zgrubienie. I zauważyłam też, że te odstępy są stałe. I to nie jest tak, jak macie ręcznie przędzoną włóczkę, że czasem jest cieńsza, grubsza i to jest bardziej nieregularne, w sensie w zależności jak się tej tam prządce pociągnęło. To tutaj są no, ewidentnie maszynowo robione, nie spodziewałam się niczego innego. W każdym razie no, bardzo ma równe, bardzo równe. Ma po prostu równe te odstępy, nie? Tej cienkości, grubości w tej budowie. No jest fajna. Ja ją wzięłam sobie na szydełko póki co i to jest szydełko 5 mm, ponieważ te grubsze fragmenty naprawdę są takie mięsiste. No piękna. W ogóle dużo niebieskiego się u mnie pojawiło. Nie wiem, co wam jeszcze pokazać. Na pewno mam jeszcze zaczęte 100 tysięcy innych projektów. To jest po prostu pewne. Tylko wiecie, jak ja czegoś nie dziergam przez na przykład 4 miesiące, dla mnie to w ogóle nie istnieje na tej liście rzeczy, które ja dziergam. To jest gdzieś tam pod spodem, pod kreską. Nie przyznaję się do tego. Dziergam jeszcze koce. Hello! KocyKAL, czyli takie nasze wymyślone wspólne dzierganie koce razem z Karoliną Adamczyk-Kropanic. Słuchajcie, mamy grupę na Facebooku, link oczywiście w opisie na dole. Mam też dodatkowy filmik, link do góry i w opisie na dole, w którym opowiadam o kocykalu, czyli o tym, Czemu dziergamy koce, ile mamy na to czasu, co będziemy robić na tej grupie na Facebooku. I w tamtym filmiku też pokazuję, jakie są moje pomysły na te koce, które ja chcę zrealizować w tym roku, bo oczywiście nie mogłam się ograniczyć do jednego, bo po co, nie? Skoro można zrobić dużo, to po co jeden? Nie będę Wam opowiadała o moich planach dziewiarskich, ponieważ mam tych pomysłów tak dużo, bo jak ja patrzę na swoją szafę z włóczkami, to ja dokładnie widzę z każdej włóczki, co mogłabym zrobić i widzę na nią co najmniej 3-4 projekty, a ta wielka maszyna losująca, wiecie, nigdy nie wiadomo, na co wypadnie. Staram się nie zaczynać nowych projektów, teraz staram się trzymać tego, co mam, może dzięki trochę tej Adze Kuczyńskiej i tych pogromców zapasów naprawdę się zmuszę, żeby cisnąć jeden projekt, bo zaczęłam ten sweterek świąteczny i on jest robiony w ramach akcji pogromcy zapasów, więc będę chciała go cisnąć. I w ogóle z okazji tego, że mamy już początek jesieni, jest ten wrzesień. Słuchajcie, wiem, że bardzo wiele z Was robi na szydełku lub chciałoby się nauczyć na szydełku i to już jest czas, bo ja to widzę po prostu po YouTubie. Ja w YouTubie widzę wykresy, kiedy jakie filmy są puszczane i zawsze co roku, we wrześniu, wzrost oglądalności moich filmików na ozdoby świąteczne idzie po prostu... To się zaczyna we wrześniu, więc ja już wiem, że jeżeli dziergacie bombki, gwiazdki, choineczki i inne takie rzeczy, już to robicie. Zatem ja Was zapraszam na mój kanał. Mam całą taką zakładkę, gdzie dziergam ozdoby świąteczne. Pokazuję, jak na szydełku z kordonka, oczywiście możecie użyć grubszej włóczki, to nie ma żadnych przeszkód, zrobić fajne ozdoby, fajne gwiazdki i śnieżynki. Więc jeżeli chcecie, to zajrzyjcie do tamtej zakładki, bo tam są już te filmiki gotowe i one sobie śmigają od kilku lat na tym kanale właśnie, więc można sobie tam zajrzeć i one już są. Nie trzeba czekać do grudnia, można już sobie dziergać, więc serdecznie Was już zapraszam. No to słuchajcie, tak wygląda dziewiarstwo. Myślę, że wiele z Was w tym momencie już robi prezenty świąteczne, żeby się z nimi wyrobić, bo dzierganie to nie jest pyk i zrobione. Jeżeli dziergacie skarpety dla rodziny, rękawiczki, czapki, szaliki, myślę, że wrzesień to już jest naprawdę konkretny termin, kiedy trzeba się za to zabrać, żeby na spokojnie się ze wszystkim wyrobić i mieć przygotowane, wyprane, spakowane i nitki pochowane. Bo to dla kogoś, nie? Do siebie nie trzeba. Zatem uważam, że to nic dziwnego i żadna fanaberia, że we wrześniu zapraszam Was do świątecznych filmików z dzierganymi gwiazdkami. Uważam to za całkowicie normalne, naturalne, dlatego jeszcze raz zapraszam. A już idę dziergać, tworzyć kolejne tutoriale, ponieważ głowa mi naprawdę już buzuje od pomysłów i fantastyczne rzeczy się dzieją, więc mam nadzieję, że wypiłaś sobie pyszną kawusię i że przerobiłaś kilka kolorowych oczek i w ogóle wszystkiego dobrego Ci życzę i widzimy się niebawem.